Czas na trochę twardej miłości, kurwa, szorstkiej, męskiej, kurwa miłości. Słuchaj, kurwa, bambo. Kiedy ostatnio miałeś dziewczynę w łóżku? Patrz, kurwa, tutaj nie uciekaj wzrokiem. Kiedy ostatnio miałeś kobietę w łóżku? Bo ja jak to nagrywam, to wideo, to miałem... Czekaj, nie wiem, trzy dni temu. Coś takiego. Tak, trzy dni temu. Bo mam jeszcze zajęcia i mam jeszcze zadania i mam jeszcze klientów i ja ich szanuję. Ja się skupiam na pracy. Słuchaj. Normalnie bym miał częściej. Słuchaj. Uważnie. <clears throat> Jeżeli nie bzykasz z taką regularnością, jaka cię interesuje, zostaw swoje teorie, kurwa, tam, gdzie one powinny być, czyli w dupie. To jest bardzo proste. Goście, którzy nie ruchają, ja przypuszczam, że do tych nie należysz, bo byś mnie słuchasz, ale goście, którzy nie ruchają, mają z tym, mają z tym kosmiczne problemy, są goście, którzy, których cechuje jedna rzecz. Zajebista duma. Taki gość, on kurwa nie ma efektów, jemu nie wychodzi. Ale on wie lepiej, jak powinno wyglądać podrywanie. On wie lepiej, jak powinno wyglądać poznanie dziewczyny. On kurwa po prostu jest jebanym fizykiem teoretycznym do spraw dymania i on wie lepiej, jak zrobić, żeby wyruchać laskę, choć nie dymał kurwa wieki temu. No to jest po prostu poziom bezczelności kurwa niesamowity. To jest poziom bezczelności niesamowity. I powiem ci tak, że widzisz u siebie takie tendencje do tego, że ty nie chcesz sobie ubrudzić rączek, że ty nie chcesz sobie tam działać, ty nie chcesz się sparzyć, ty nie masz kurwa efektów, ale ty już słuchasz i ty już wiesz, co będzie zadziałać, albo co do ciebie pasuje, albo jaki jest twój kurwa styl. Słuchaj, a są dwa style uwodzenia. Albo ruchasz, albo nie ruchasz. Albo masz kobiety, które cię interesują, albo masz kobiety, albo nie masz, masz kobiety, które cię nie interesują. <laughs> Dobra, trzeci styl, albo nic nie masz. I tyle. Więc jeżeli nie masz efektów, to shut the fuck up, morda w kubeł, posłuchaj. Posłuchaj mnie uważnie. Bo może jeszcze jesteś do uratowania. Kiedy ostatnio bzykałeś? Ty wiesz najlepiej. Czy jest to satysfakcjonująca się yy, yy, jakość, ilość, częstotliwość? Kiedy? Czy masz, jesteś w związku? No tak, oglądasz to wideo, bo jesteś w szczęśliwym związku. Jak wszyscy, no. Tak, tak. No, do strip clubu chodzą posłuchać muzyki. I napić się piwa. Słuchaj mnie uważnie. To nie jest nic złego w tym, żeby przyznać się do błędu. Nie ma w tym nic złego.
Schowaj ego do kieszeni. Przełknij tą czarę goryczy. Schowaj dumę do kieszeni. I, i nie próbuj sobie tłumaczyć swoich własnych porażek. Nie wymyślaj, bo ona kurwa takie, ma takie przetłuszczone włosy, yy, albo ja nie będę biegał za laskami. Stary, kurwa, walisz konia, a ty gadasz, nie będziesz biegał kurwa za laskami? A kim ty kurwa jesteś? Leonardo DiCaprio kurwa na czerwonym dywanie? To jest coś złego, jakieś bieganie za laskami? Trzeba se kurwa rączki ujebać. Nóżki se kurwa wychodzić, łydki będziesz miał ładne. No znowu ci to kurwa wyjdzie, serduszko trochę ruszy. A nie siedzieć jak małpa na Tinderze i klikać kurwa. I się szczycą, że o, ja nie muszę podchodzić, ja na Tinderze mam tyle. Słuchaj stary, powiem ci tak. A, ci, a w ogóle co goście, co na dziwki chodzą, to oni już w ogóle na Tindera nie muszą używać. A to nie o to tu chodzi. Bo ty podchodząc, ty działając, wykuwasz swój charakter. Jeżeli Tinder jest dodatkiem, super. Ale to jest, jeżeli to jest core twojego działania i ty zapomniałeś, jak to jest zagadywać na żywo, albo używasz Tindera, bo się boisz zagadywać na żywo, to powiem ci tak. Nawet kurwa opis napisany przez chat G P T cztery o i kurwa zdjęcia zrobione przez najlepszych fotografów na świecie nie wymażą jednej rzeczy z tych zdjęć. Strachu w twoich oczach i woni pizdy, która będzie biła z ekranu. To jest nie do podrobienia. Dopiero kiedy jak mężczyzna wykujesz się w ogniu akcji, wtedy będziesz miał zupełnie inne reakcje działając, na, działając w internecie. Będziesz inaczej, inną energią tych zdjęć emanował. Jeżeli ty myślisz, że ty masz jakiś kurwa koncept na temat tego, jak powinien wyglądać twój podryw i co twoim zdaniem nie działa, a nie ruchasz, to posyp głowę popiołem. To nie jest nic złego. I mogę ci, mogę ci pomóc wyprowadzić się z, z tej kurwa niby landii, kurwa, niby, że niby ty coś kurwa wiesz. Nie wiesz, nie ruchasz, to nie wiesz. Proste, rozumiesz? Tak jak jeżeli nie zarabiasz w biznesie, to znaczy, że robisz coś źle. A jeżeli nie masz efektów z kobietami, które cię interesują, to znaczy, że robisz źle, myślisz źle, popełniasz błędy, których nie jesteś świadom, a bardzo często twoim podstawowym błędem jest kurwa to, że nie działasz, ty nie chcesz sobie ubrudzić rączek, no przecież ja kurwa przeczytałem kurs do chuja, gdzie są te wszystkie laski, one mają tutaj teraz przyjść do mnie. To tak nie działa. To tak nie działa. Nie trać czasu na intelektualne mambo jumbo z samym sobą, chłopie, kurwa. Ile ty masz lat? Już nie wystarczy tych poprzednich lat cierpień? Wyobraź sobie, że pierwsze kilka konsultacji ze mną mogą pomóc ci rozwiązać tematy, z którymi się pierdoliłeś sam przez kilka do kilkunastu lat. Pierwsze konsultacje w trakcie mentoringu na przykład.
Odpowiedzi, których ty szukasz, są w moich kursach, są w, te, są w trakcie współpracy ze mną, od razu masz, pomogę ci je zaimplementować. To wszystko już kurwa jest. Ja od dwa tysiące ósmego roku szkolę ludzi i bardzo rzadko zdarza mi się, żeby ktoś mnie zaskoczył. Twoje wyjątkowe problemy są rozwiązane przez rzeczy, które jak wchodzisz pod tytułem tego filmu, klikasz więcej i tam masz linki do kursów, link do tysiąc kobiet system, link do współpracy ze mną, link do mojej strony, gdzie w menu głównym jak klikniesz, wejdź na tą stronę, to lewy górny róg, masz trzy poziomy kreski, tam tematycznie ci wyjeżdżają kursy. Jeżeli ty nie chcesz skorzystać z tych rozwiązań, to odpowiedzialność jest wyłącznie po twojej stronie i to jest wyłącznie tylko teraz w tym momencie, kiedy masz już rozwiązania, gdzie moi klienci elegancko sobie teraz bzykają i ty nie chcesz skorzystać z wiedzy sprawdzonej przez lata, to jest tylko wyłącznie twój wybór. Nie szukaj tanich oszczędności, bo za wszystko płacisz życiem. Dalej chcesz zwlekać? Ja ci pomogę osiągnąć rezultaty szybko. Nie zawsze będzie przyjemnie, ale na pewno będzie szybko. Ale jak będziesz siedział w łóżku z elegancką dziewczyną, to nie będziesz płakał, że o Boże, o Boże, Damian sprawił, że się trochę źle poczułem. Rozumiesz? Bo żeby do mnie przyjść, to trzeba być kozakiem. Ponieważ ja bazuję tylko i wyłącznie w pracy z klientami na takiej zapomnianej rzeczy w ogóle w temacie samorozwoju, a mianowicie na prawdzie. I moim celem jest Cię nauczyć naprawdę i dać Ci tylko i wyłącznie prawdę. Co z tym zrobisz? Jest to Twoja sprawa. Nie uczę manipulacji. Uczę, jak stać się naprawdę atrakcyjnym mężczyzną, który buduje autentyczne, to nie znaczy, że spizdowaciałe, autentyczne relacje, w których ta kobieta jest totalnie zajarana. Ja chcę cię y, budować, kurwa, y, harmonijne, partnerskie związki, albo swoje tam naprawiać czakry, kundalini i y, wysrywać sobie nawzajem emocje do mózgów. To nie do mnie, to nie jest poradnia przedmałżeńska dla ludzi z problemami na bani. Tutaj szlifujemy prawdziwych mężczyzn. Zapraszam. Linki w opisie.